Cześć, witajcie, z tej strony Bobru i jesteśmy właśnie przy ognisku podczas piątego dnia w Don't Starve. Z dodatkiem Reign of Giants oczywiście. Zbudowaliśmy właśnie pierwszą maszynę i czas w sumie pobudować sobie, porobić różne rzeczy, które nam się przydadzą do przetrwania, zaczynając od plecaka. Boże, jak mi to brakowało, tych ośmiu dodatkowych slotów. Eee, możemy też, co tutaj mamy? Tutaj mamy różne rzeczy do przetrwania. Możemy budować już pierwsze farmy, właściwie tylko jedną farmę zbudować, ale w sumie moglibyśmy już zbudować pierwszą farmę. Mam tutaj ziarno. A to będzie nasza taka pierwsza stacja, więc w sumie czemu nie? Gdzie to było tutaj? Basic Farm. Co prawda są jeszcze lepsze farmy, ale na razie zróbmy sobie... O, kurwiszczy ptak. O, tutaj, tutaj jest seeds. Okej. Ptak nam zjadł, kurczę, w takim momencie. Okej, tutaj ognia trochę dołożyć. Z- zasadziliśmy sobie tutaj. I cóż teraz możemy zrobić? Wstańmy przy maszynie i pomyślmy, co tu jeszcze nam się przyda. Tutaj możemy zrobić ścianki, ale na razie one się nam za cholerę nie przydadzą. Tutaj możemy zrobić kamień, deski, bądź też linę. A tutaj możemy zrobić sobie kapelutek, który nam się na razie nie przyda. No i cóż, jesteśmy głodni, więc jedzmy coś. Coś, co się zaczyna psuć powoli najlepiej. Co to, co możemy... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Jakie to było głupie, jakie to było głupie. Ale to było głupie. Ale to było głupie. <laughs> Ale jakie chujostwo. Wredne, dobra. Dost... Ale jak poważnie ostaliśmy. Ale to by był piękny koniec naszego życia. Piękny. Musimy coś wykminić na... na uleczenie się. I zróbmy też... Ale to było piękne. <laughs> Ale to było przecudne. Skrzynie. Czyli musimy zrobić najpierw deski. I oczywiście nam teraz nie starczy drewna na więcej. Czy mamy tutaj jakąś siekierkę? Mamy. Ale to było głupie, o ludzie. Ale w sumie, czego ja się spodziewałem, że ja przetopię ten lód? No nie wiem. Ale w sumie lód jest chyba będzie dobry do gaszenia jakichś pożarów, bądź też nie wiem, może jakiś będzie można drinki robić, czy coś, czy jakoś lepiej konserwować żywność. To może być przydatne. Okej, jeszcze to sobie zetniemy. Nie chcę być otoczony przez drzewa. Eee, co my tutaj mamy? Okej. Deska, i jeszcze jedna deska. I teraz robimy sobie chesta.
Postawmy to gdzieś blisko. I co my tutaj możemy wsadzić? Na, na razie marble na pewno. Gold nuggeta także. Lód też nam się nie przyda. W chwili obecnej. To bodajże nam zwiększało H P. Przydałoby nam się zrobić siatkę i złapać sobie motyli parę. Też się siatkę robiło. Trzeba linę i pajęczynę. A i broń by się przydało zrobić w końcu. Też linę trzeba. Dobra, poróbmy liny. Które swoją drogą całkiem nieźle się palą. Dobra, mamy włócznie, żeby się bronić. Możemy też sobie zrobić, co jeszcze sobie możemy zrobić? Cut stone nam się na razie nie przyda. Aha. Przydałoby się ruszać. Dobra, na razie ruszajmy może. I szukajmy dalej e, ciekawych rzeczy jakichś. Przyda nam się trochę może drewna. Jakieś większe, większe drzewa możemy ścinać. No i przydałoby mi się właśnie gniazdo pająków dzisiaj rozwalić. Żeby, wiecie, żeby sobie zrobić, e, żeby sobie zrobić e, siatkę i złapać motyle. Motyle, z tego co pamiętam z live'ów jeszcze, przynajmniej wtedy, na tamtym patchu dawały sporo, sporo całkiem e, zdrowia odnawiały. Przydałoby się o tym pomyśleć, szczególnie po tym głupstwie, które zrobiliśmy. No i cóż. Broda nam coraz większa rośnie, to już się tam później zetnie brzytwą. O, tej motylki, no kurczę, żeśmy tylko znaleźli pająków, gniazdo takie nieduże gdzieś było jakieś. W którymś z poprzednich odcinków, a czy w którymś, to jest trzeci dopiero. To w, wydaje mi się, że gdzieś mijaliśmy, tak czy siak w którejś z wędrówek naszych. Dobra, idźmy w tą stronę jeszcze kawałek. Muszę naprawdę uważać, bo za dwa dni, a możliwe, że wcześniej pojawią się pierwsze wilki, a z wilkami już zabawy nie ma. I tutaj mamy znowu rzekę, bądź też morze, nie wiem co to, to jest morze, nie wiem, ocean nawet może. Mo-, może ocean, może morze. Tutaj jest wormhole, hole, kolejny, więc prawd-, prawdopodobnie on prowadzi, prowadzi kurczę do miejsca tamtego, które mijaliśmy w poprzednim odcinku, gdzie też był ten, e, nazwijmy to teleport. A i siatka by nam się przydała. Oj, przydałaby nam się siateczka. Pajęczynki trzeba skądś skołować. O, i krupy też pozbierajmy, to będziemy dalej myśleli nad kolejnymi, że tak powiem, kolejny wormhole. Hall. Nie wiem, czy, czemu hole mówię. Jakby to była obudowa, a nie, a nie dół.
I co teraz, co teraz? Tutaj coś jest. O! Touchstone. Czyli po śmierci teraz się zrespimy w tym miejscu. Zazwyczaj nie tylko tego, tego miejsca można zna-, O, co to jest? Co to jest? Piszczałka. To nie jest przypadkiem coś takiego, co usypia wszystkie stworzenia w okolicy? Jeżeli tak, to całkiem niezły drop. Bo będzie można sobie us-, uspać jakieś tam stworzenia niezbyt miłe dla nas. Bądź też uspać zwierzynę, żeby na nią zapolować. O cholera, ciemno się robi. Czy to jest spalony las? Zwróć się rozsypany las. Dobra, chyba stąd spadamy. I wracam do naszego obozu. Już można było się przejść i gdzieś zanocować, że tak powiem, w terenie. Mamy materiał na ognisko? Mamy, na to ognisko mamy. Czyli na to takie jednorazowe bardziej. Bo musimy dalej szukać. Szukać wielu rzeczy jeszcze. Między innymi wioski świnek. O, gdzieś pająki słyszałem. Są pająki. Weźmy to i spróbujmy jakiegoś ubić. Monster Meat oczywiście wypada. O, to Calvin Surf. Do zrobienia tego leczniczego okładu. O, jesteśmy głodni już. Odejdźmy od tego, od tego pajęczego gówna. Żeby tutaj sobie zrobić ognisko i sobie coś zjeść. Przy okazji. Znowu tej papki sobie narobimy, ale w sumie to przydatna sprawa może być. Okej. Okej. czterdzieści życia, naprawdę nic przypału, no ale cóż. O tym możemy się chyba uleczyć. Zobaczymy, ile to nam da. czterdzieści? osiem, no zawsze coś, nie? E, może napalmy trochę drewnem. To powinno nam już na całą noc starczyć bez problemu. I cholerka. Zapolujemy na pająki. pięćdziesiąt życia będziemy mieli teraz równo. I znajdziemy pajęczynę, przez co będziemy mogli zapolować na motylki. I tyle.
Możemy zbroję sobie zrobić i wypuścić na chwilę plecak, ale w sumie... Chciałbym Chestera znaleźć, to by było fajne. Możemy sobie pomyśleć o zdobyciu trochę... E, trochę węgla przez podpalenie drzew, żeby mieć węgiel na garnek i inne sprawy potrzebne do gotowania lepszego żarcia lub do konserwacji takowego. Okej. Oprócz zdrowia wszystko jest na razie w jak najlepszym porządku. Słyszę tylko pająki gdzieś kletoczące po boku. Fajnie wygląda, jak tak coraz słabiej ten płomień świeci. Ale już w sumie zaraz dzień, więc chyba nie idziemy dorzucać nic do ognia. Chyba. Chociaż może jeden patyczek. No świetnie. <laughs> That timing, Bobru. That timing. Okej. No, zbieraj to. Dobra, teraz tylko ostrożnie. Tutaj... No właśnie, tak myślałem. Jest silk. Jeszcze jeden nam się przyda na siatkę. Póki te gniazda pająków nie są rozwinięte, to to jeszcze bez problemu idzie, ale jakby były rozwinięte, to już by nie było tak ciekawie i tak pięknie. O, tam kolejne jest gniazdo. Czy my nie możemy już teraz zrobić tej siatki? Przypadkiem? Aha, muszę mieć Science Machine. Dobra, zniszczmy jeszcze to. I tutaj wygląda taki las, gdzie są świnki. Właśnie, już tam gdzieś było... Jezu! Fuck. Świnka nam biegnie na pomoc. O, o, o! Świnka, chodź tu. No świnia jaka tchórzliwa. Dzięki, świnio. Dobra, zniszczmy te gniazdo i resztę chyba na razie zostawimy. Chociaż moglibyśmy tutaj powojować, póki te gniazda nie są dwumetrowe. Większe od nas. Oj, tych gniazd to jest dużo. To jest, jest też farma i jest metal potato thing, która nam się przyda później. Tak samo jak to, co gdzieś tam zostawiliśmy. Jest też łopata. Nic poza tym w sumie tutaj ciekawego nie ma. Ale są też groby, które będzie można wykopać i z królem świnek pohandlować. Jak to jest pierwsza świnka, to gdzieś w tym lesie musi być wioska, tak mi się wydaje.
No ale to się zobaczy jeszcze. Jezu, ja cię nie lubię, jak te gniazda pająków są tak pochowane. Dobra, to. O Jezu. A wszystkie poszły na tego, na świnkę. Ten, ten poszedł na nas pająk. Patrzę, czy mi włócznia zaraz nie rozwali się, ale nie wygląda na to. Szczerze powiedziawszy. O, wrócił do tego w ogóle. Ale chamsko mu zniszczyliśmy. O, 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 o! Na jego oczach gniazdo. Dobrze, one nie zatruwają, czy coś w tym stylu. To było mo- mocno nieciekawe. Gdzie to świnie zewnali? Dobra, chyba na razie zostawiamy to. Mamy sporo czas wracać do bazy. I tutaj oczywiście trzeba będzie wrócić, żeby zobaczyć, czy, gdzie jest ta wioska świń, bo ona na pewno gdzieś w pobliżu będzie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Czekajcie, może jeszcze przebiegnijmy kawałek, póki mam troszkę czasu. A może i nie, bo to gdzieś nas zaprowadzi w jakieś nieciekawe rejony. Ale teraz fajniejsze są lasy. Z takimi drzewami. One lepiej wyglądają niż takie. Weźmy to, to sobie zasadzimy. E, dobra, i wracamy, wracamy. Długa droga nas czeka w sumie powrotna. Ale wracamy z dużym profitem. Mamy tu ten flet, czy te, te dmuchałki. E, piszczałki, nie wiem jak to nazwać w sumie. I w sumie mamy e, troszkę, troszkę sieci, gdzie można motyle zacząć łapać. Można też będzie przy, jak już będziemy bliżej, ogarnąć podpalenie czegoś, żeby sobie po prostu węgla trochę zdobyć i zbudować garnek i takie tam. W sumie do tej wioski świnek moglibyśmy tutaj się na przykład rozbudować. Ciekawe, czy się... Chyba trzeba będzie nam most zbudować i tak zrobić. Będziemy mieli i do bawołów blisko, i do świnek blisko. O, w tym miejscu. To będzie lepsze miejsce nawet. Lepiej biegać dalej po surowce, a mieć pod ręką jakieś kupy bawołów i tak dalej, niż na, niż w drugą stronę, żeby to działało. Weźmy to jeszcze. Łopaty też znaleźliśmy. Ten e, metal potato thing. No ciekawe, czy będzie można rozwalić tam wszystko, co, co trzeba.
Tędy pójdziemy. Nie będę atakował teraz ulu, bo nie wiem, czy, czy pszczoły w, w nocy mnie i tak będą denerwowały, czy nie. Ale wolę nie próbować, bo mam mało życia. No i dobra, jest tutaj nasz obóz mały. Zobaczę szybko, czy możemy zbudować sobie... Gdzie to będzie? Tylko tutaj będzie. Młot. Co możemy wywalić? To możemy... Wywalmy to na chwilę. To zjedzmy. Tutaj rozpalmy ogień wysoki. I zobaczmy, czy mogę... Już teraz nie mam miejsca za bardzo na, na te rzeczy. Co byśmy mogli zrobić? Ziarenka nam się mogą przydać. To jeszcze usmażmy i zjedzmy. To będzie zawsze trochę więcej miejsca. I zobaczmy, czy... Nie da się farmy rozwalić? No cóż, trudno. A może i się da. Dobra, złoto odzyskaliśmy, to jest najważniejsze. To niech sobie nie możemy zjeść. Tutaj to i to. Natomiast trzeba to wziąć, cholera no. Miejsca kompletnie nie ma. Na deski też nie ma miejsca. Dobra, ziarna na razie idą w odstawkę. I to w sumie tyle. Możemy pochodnią podpalić teraz, ale nie mam miejsca węgiel z kolei kompletnie. To już zrobimy na nowym, że tak powiem, miejscu, gdzie się osiedlimy. I cóż, tutaj możemy trochę surowej marchewki pojeść. Ona, cał... Ona chyba jakoś mocniej odnawia życie. Nie, tak samo. A gotowana? Na gotowaną nie mam miejsca, raz, dobra. Przesiedźmy tą noc. I w sumie po tej nocy ja tam prze... przeniosę obóz, zbuduję nowy obóz i zakończymy odcinek. Tam będzie dobre miejsce na obóz, wydaje mi się. Oh, fuck. Hmm. Weźmy to w dłoń, bo już w sumie na początku, w kolejny dzień będzie można spotkać e, pieski. Mam nadzieję, że dobiegniemy do obozu bez, bez problemu. I będziemy mieli chyba też blisko do tego touchstone'a. Gdzie on był, ten touchstone? Tutaj chyba. Patrzcie, się zrespimy do obozu blisko, do świnek blisko, do bawołów blisko, wabołów. Może być naprawdę całkiem ciekawe miejsce. No ale o tym się dowiemy właściwie, jak już się tam zagrospod... zagrospa... Gospodor... Gospodor... O Jezu, nie umiem to powiedzieć, te słowa. Po prostu jak już tam będziemy mieli wszystko postawione i będziemy przez, przynajmniej przez tydzień tam mieszkać. Proszę cię, ciężkie słowo, aż sobie poćwiczę mówienie go poza wizją. Po prostu tak się zaplątałem, że coś niesamowitego.
Metal Potato Thing. Tak samo gdzieś ten pierścień był. O, tutaj o. On był do budowy jakiejś maszyny, z tego co pamiętam, która bodajże w Adventure Mode yy, wprowadzała świat, czy coś w tym stylu. Czy przenosiła nas do Adventure Mode'a? No trzeba nie zobaczyć, jak to, jak to wszystko działa. I tyle. Dobra. Wyruszamy. Na drogę musimy zejść i, i w sumie możemy budować się. Mamy chyba materiał na wszystko. Nie wiem, czy ognisko będziemy mogli wybudować. dwanaście. Przydałoby się jakiś kamień rozwalić. Tutaj będzie jakiś kamień, to po drodze miniemy na pewno. Weźmy kill off. Tutaj gdzieś będzie za sekundkę. O, tutaj jest. Na razie nitra nie zbieramy. Jeszcze trzy kamory nam są potrzebne. Będziemy mieli jakieś jeszcze po drodze? Czy musimy gdzieś zbaczać? Kurczę, przydałoby się gdzieś ten kamień jeszcze znaleźć na tym odcinku. I zbudować sobie to ognisko lepsze. O, jest kupa. Kupę bawoła na pewno weźmiemy. I tu dwie nawet kupy. Będzie można pierwsze, poważniejsze farmy budować. Kurczę, kamora nam trzeba koniecznie. Takiego porządnego kamora. Tu ten touchstone. Tutaj trup zakopany w ziemię. Dobra, może przejdźmy się jeszcze tutaj na chwilę. Jakiegoś kamienia by się przydało nam znaleźć. Tylko gdzie go znaleźć? Będziemy biec, biec i pewnie nic nie znajdziemy. Czy nie, tutaj będą jakieś te... O, tutaj będzie kamień na pewno. Jest lód. Nie wiem w ogóle do czego lód będzie. No potrzebny, ale są to takie poważne skały, które oprócz kamienia nam dadzą e, krzemień oraz złoto. Dobrze wiedzieć, że taka polana jest niedaleko. Okej, wracamy. Tutaj jeszcze wrócimy na pewno pokopać. Ale nam się przyda złoto, bądź też kamień. Albo lód. Nie wiem do czego w sumie jeszcze jest, ale może nam się przyda. I tutaj za chwilkę już kończymy. Jeszcze ostatnie rzeczy zbieram. O, jak się tam ten szerszeń, czy tam osa, czy co to tam jest, zerwało, jak przebieliśmy obok ulu. Ula. Ulu. <laughs> O, dobrniemy do końca drogi i idealnie będziemy mogli, mogli sobie przycupnąć.
To będzie bardzo fajne miejsce. O, tutaj o, na przykład. O, w tym miejscu. Już może tak bardziej blisko wody z jednej strony? Nie, o tutaj o będzie dobrze. Budujemy Fire Pita. Budujemy... O, na Science Machine nam trzeba drewna i kamienia. O, dziwo. To w sumie dobra, ja już to w kolejnym odcinku ogarnę. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapominajcie o łapce w górę, bo to naprawdę motywuje. No i cóż, trzymajcie się, no i hej, pa pa.